Dostajemy wiele pytań od ludzi w wieku dojrzałym, czyli po czterdziestce, nawet po pięćdziesiątce, którzy pytają, czy jest sens zacząć trening siłowy. Czy to nie jest zbyt duże obciążenie dla organizmu, zbyt duże wyzwanie.
Absolutnie nie. Ja prowadzę po prostu, jestem instruktorem, trenerem w siłowni w Sopocie Kalipso i mam styczność z różnymi osobami. Więc te starsze osoby przychodzą, zaczynają trenować i osiągają po prostu coraz lepsze rezultaty. Są zadowoleni i po prostu to jest właśnie wskazane. Nie to, że ma czterdzieści, pięćdziesiąt lat i mówi, o, to już za stary. Nie ma za stary. Przykład ze mnie i przykład tego, że inni przychodzą i robią wyniki, postępy, to znaczy, że to jest wskazane. Sporty siłowe, tak jak bieganie po łące, jest bardzo zdrowotne i można trenować to nie w wieku szesnastu, piętnastu, ale czterdziestu, pięćdziesięciu i siedemdziesięciu lat. Był taki przypadek i są takie przypadki, że po siedemdziesiąt, po siedemdziesiątce poprawiają rekordy życiowe. Więc zachęcam do treningu w każdym wieku, a w starszym tym bardziej. Po prostu to jest, to życie po prostu jest dużo łatwiejsze, jeżeli się trenuje, niżeli się siedzi i tylko trenuje się kciuk pilota przed telewizorem.
Janku, kiedy ma się czterdzieści pięćdziesiąt lat i takie złe nawyki, rzeczywiście ten kciuk używa tylko, no to jak się zmobilizować do treningu? Jakie byś widział sposoby dla kogoś, kto chciałby zrobić coś ze sobą, poprawić swoją formę? Jak to zrobić, żeby to było trwałe, żeby dało efekty?
Motywacja jest, jakby powiedzieć, motorem wszystkiego. Więc jakieś cele co trzeba sobie wyznaczyć. Na przykład siedzi, nic nie robi i mówi, brzuszek mu rośnie, ale zobaczy w telewizji, o tam starszy coś robi i on osiąga duże wyniki. Więc co? Ja nie będę gorszy, więc spróbuję. I zaczyna trenować i mówi, o, trenował tydzień, dwa, trzy, nie ma nic, ale trenuje miesiąc, dwa, trzy, są efekty. I to mobilizuje po prostu, a później sobie wyznacza cele. No ten się pociągnął na drążku tam pięć razy, a ja nie mogłem wcale, ale trenuję. Wychodzi miesiąc, dwa, trzy, już się pociągam pięć. No, trenuję sobie dalej, mam już rok treningu i co? Z obciążeniem się podciągamy. Więc tu wyznaczanie celów. Albo kogoś chcemy naśladować, albo żyć zdrowiej, albo po prostu dla samej satysfakcji i tego, że zajmujemy sobie co? No czas. Nie marnujemy tego czasu, żyjemy zdrowiej. A to jest właśnie każdy trening Motywować trzeba tym, że ten trening daje efekty zdrowotne, a to jest podstawa. Jeżeli jesteśmy zdrowi, no to lepiej nam się żyje, więc motywacja musi być. No ktoś może mieć potem wyższe aspiracje, cele. No dlaczego nie? Są zawody weteranów. Masz lat czterdzieści, jesteś weteranem, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, więc co? Wystartuję sobie. Dlaczego mam wyciskać sto? Mogę sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, więc to motywuje. Przykład, wejdzie jeszcze w środowisko na siłowni, zaczyna trenować. O, tam jest starszy, on więcej podnosi. A dlaczego ja nie? Po prostu tylko trening systematyczny i ch- trzeba chcieć. Jeżeli chcemy być zdrowsi, silniejsi, trenować, trenować i to jest najpodstawowe, jakby powiedzieć, zadanie każdego, żeby się ruszać. Nie ruszasz, rdzewiejesz. Więc ruch to zdrowie, więc motywacja zawsze się znajdzie, tylko trzeba chcieć.
Jak zaczyna trenować, czy powinien unikać jakichś ćwiczeń? Spotkałem się ze zdaniem yy, nawet wielu trenerów, którzy uważają, że po czterdziestce nie powinno się wykonywać ani przysiadów, ani martwego ciągu. Co ty o tym myślisz?
To jest absolutny błąd. To po prostu tylko mówią tacy, którzy sami nie lubią ciągów, albo mają po prostu chore kolana i mówią nie robić tego. A absolutnie trzeba wszystko robić, i przysiady, i ciągi. Podstawa, królem ćwiczeń jest martwy ciąg. Więc przy martwym ciągu na pewno nie będzie żadnej kontuzji, jeżeli zrobimy prawidłowo technicznie. Krzywizna kręgosłupa to jest podstawa. A resztę nie wchodzimy, wiadomo, na początku na maksymalne ciężary. Robimy sobie pięć, dziesięć powtórzeń, cztery, sześć seryjek i spokojnie wchodzimy. I przede wszystkim, jeżeli ktoś nie chce robić tych ciągów, przysiadów, więc najpierw niech się zastanowi, co chce robić. Od samego wyciskania to co? Rośnie tylko klatka, tricepsy, barki i koniec. A żeby być zdrowym, to trzeba mieć mocny kręgosłup, mocne nogi. Więc niech przychodzi na trening, ale niech znajdzie siłownię, gdzie jest instruktor, który prawidłowo mu pokaże te wszystkie ćwiczenia, które będą po prostu wykonywane tak jak trzeba. I wtedy na pewno będzie to dla niego z korzyścią i nie ma takiego, że nie robić przysiadów, nie robić ciągów. No jak? Ciężarowcy dźwigają, są weterani, pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat zarzuca na siad. No to więc jak? Nie zarzuci na siad, to nie wstanie, to nie podrzuci. Więc to nie jest prawda. Po prostu tylko umiejętność treningowa daje efekty i jestem za tym, żeby wszyscy robili właśnie martwe ciągi i przysiady. Ja, mając takie, jakby powiedzieć, dużo lat, robię sobie martwe ciągi, to jakie ciężary? Bardzo duże. Nie narzekam. Kręgosłup cały, kolana całe, przysiady też robię. Także to nie jest prawdą, żeby nie robić. Robić, tylko robić prawidłowo.